Ale syczysz. Uwaga, uwaga, przed Państwem bardzo profesjonalne narzędzie. Rozbiło się prawie że w drobny mak. A jak pięknie dzwoniło, <laughs> jak się rozbijało. W ogóle jaki mam ręcznik papierowy. Smaczne mięso. Haj, dzień dobry, witam się z Państwem bardzo, ale to bardzo serdecznie. Myślałam, że <laughs> jakiś robol, już chciałam uciekać. Jak widzicie, wypompowuję, to znaczy to wszystko wypompowałam z basenu. To jest ten mój fotel, nie? Który był fotelem życia tegorocznych wakacji, także pamiętajcie, żeby sobie teraz też korzystać z jakichś takich, z jakichś rzeczy basenowych, czy w ogóle z basenów, bo będą tańsze niż w okresie letnim i na przyszły rok można się fajnie zaopatrzyć. My często tak robimy, na przykład ja basen, który mamy kupo- i ten namiot kupowaliśmy w grudniu albo w listopadzie. Jak widzicie, basen się już suszy. Nie no, ja mam jakieś schizy, że coś po mnie łazi. Jest słońce, jest poranek, to jeszcze jest tak, wiecie, te poranki teraz są takie chłodne, na przykład u nas noce cały czas od miesiąca są zimne. Dziś w nocy było osiem stopni. Naprawdę mamy bardzo zimne noce w Wielkopolsce. W tamtym tygodniu były jakoś dwa dni po piętnaście, ale tak to mamy dziesięć, dziewięć, osiem. Naprawdę mamy zimne noce od jakiegoś miesiąca w Wielkopolsce. I jaka to jest żmudna robota, nie? Przy dmuchaniu człowiek ma mroczki w oczach. Przy wypompowywaniu jest jeszcze gorzej w sumie, wiecie, bo to trzeba tak, a to brzuchem, <laughs> całym ciałem. I ja wiem, tu trzeba to ścisnąć, nie? Ale niektóre na przykład, czy ten konik tak miał, że nawet jak się ściśnie mocno, no to to powietrze bardzo słabo wylatuje i to też jest ze względu chyba na takie zabezpieczenie, gdyby, nie wiem, no w trakcie pływania się korek otworzył, no to nie wyleci tak szybko powietrze, nie? Albo nie będzie wylatywało wcale, także no ja jak najbardziej to rozumiem. Ale syczysz. Przy pompowaniu człowiek stęka. Chociaż w tym roku to mamy, mamy sprężarkę, także w sumie nie musieliśmy pompować, ale... I mój jest taki zwykły niebieski, a jakie fajne wzory znalazłam, to wrzucę wam w informację pod filmem, sobie zobaczcie. Takie w takie listki pomarańczowe, taki miętowy kolor był. Super, śliczne. Mój to taki zwykły. Dobra, jeszcze raz go przegniotę. Nie, dobra, już nic nie wypompujemy. Okej. Teraz uwaga, w pokoju będzie niezły szum, dlatego że wyciągnęłam taki stary wiatrak. Nawet widzicie, on zamiast biały kolor to ma <laughs> żółty. On już też ma ojeny z dziesięć lat, ale działa naprawdę fajnie i tam ma taki zbiornik na wodę i wtedy jak się wleje, no to tak jeszcze to tak bardziej chłodzi. Dlatego to tak szumi, bo to jest to, co wam mówiłam. Ja sobie nie wyobrażam położyć ją tutaj spać bez klimatyzacji, bo to jest jednak poddasze. No my śpimy u siebie w sypialni i Laura też, no bo mamy tam klimę, nie? Dobrze, super, cieszę się.
I klima będzie dopiero na wiosnę i ona będzie niestety tutaj w tym miejscu, no bo najłatwiej jest ją tutaj zamontować. I mam dokładnie kilka dni na to, żeby wybrać kolor farb na ścianę, bo w przyszłym tygodniu jest malowanie. I powiem wam, że mam niezłe dylematy. Jedyne co zostaje, tak jak już mówiłam, to szafka, biurko. Biurko chyba będzie przemalowywane. Króliki będą miały inną klatkę, fotel będzie inny. Tutaj ta kuchnia zostaje, ale tu będzie taka fajna komódka, gdzie będą koszyczki, więc to też zniknie, będzie takie jednolite, będzie ładne. Tu będzie łóżko. Ta komoda też zostaje, bo na niej będzie telewizor i tutaj jest taki piękny, ładny regał na książki. Może być tak? Wieje na ciebie?
Wieje.
Może być? Czy za mocno?
E, jest dobrze.
Jest dobrze? Okej, dobra, super. A teraz weszłam do sypialni i tu jest włączona klimatyzacja teraz, no bo siedzimy sobie u góry. No i powiem wam, że no na poddaszu takim naprawdę nie wyobrażam sobie życia bez klimatyzacji w okresie letnim. No po prostu nie ma takiej opcji. Byśmy na pewno tutaj nie spali. Znam bardzo dużo osób osobiście, którzy mają takie sytuacje, że w okresie letnim po prostu za przeproszeniem mówią, że spieprzają na dół, bo nie są w stanie wyrobić. Tu z tyłu, jak widzicie, ja sobie tam aranżuję jeszcze mój kącik roślinny. Takie mam ochotę pozmieniać sobie troszeczkę doniczki i nie przykleiłam tych lodówek jeszcze. Ale teraz chciałabym rzucić sobie żarcik odnośnie wczorajszego filmu. W telegraficznym skrócie, kto nie oglądał wczorajszego vloga, muszę to przypomnieć. Chciałam schudnąć sobie sześć kilogramów. Okazuje się, że mój mózg wymyślił sobie, że będzie to dziesięć. I wiecie, jaki jest teraz mój taki życiowy problem, jeżeli chodzi o rozmiarówki w sklepach? To też jest dla osób, które oglądają vlogi na bieżąco. No i tak się teraz zastanawiałam, że skoro ja sobie schudnę dziesięć kilogramów, a ja teraz w tej wadze potrafię iść do sklepu i zmieścić się w rozmiar dwa razy iks el, nie dlatego, że jest na promocji, tylko dlatego, że takie są rozmiarówki, to jak ja schudnę, to w czym ja bidna będę chodziła? Uwaga, uwaga, przed Państwem bardzo profesjonalne narzędzie. Tuczek! Jeżeli ktoś z Was myślał, że tu będziemy kotlety tłuc, no to również można, ale można też tak. O, chyba każdy lubi przedmioty wielokrotnego <laughs> użytku. Ej, wiecie, jak nam jest głupio? Bo jesteśmy teraz w pokoju, który się nazywał Kwiatuszkolandia, nie? Zawsze jak coś chcieliśmy albo ktoś tu siedział, no to zawsze mówił, a gdzie jesteś? A w kwiatuszkach? A gdzie położyłaś? A w kwiatuszkach. I teraz jak mamy iść tu do pokoju, to my jesteśmy tacy, że rozkładamy ręce, bo my nie <laughs> wiemy, co powiedzieć. No bo tu teraz jest pokój gościnny, ale dobrze się stało, tylko po prostu nie wiemy, jak ten pokój nazwać. Na pewno z czasem nam przyjdzie jakieś powiedzenie, bo my jakoś tak mamy, że na każde pomieszczenie jakoś tam mówimy po swojemu i Na pewno do tego wszystkiego dojdziemy. I to było naprawdę bardzo dobre posunięcie. Jest tutaj łóżko, telewizor yy, i biurko Dawida. I jest po prostu pokój taki, gdyby ktoś przyjechał, to może sobie tutaj skorzystać. Nie wiem, myślę może jakiejś szafie, żeby może jakąś szafę tu jeszcze jedną dokupić. Sup, nie, posunięcie super, tylko po prostu my się tak przyzwyczailiśmy, że tu kwiatuszki, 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 a kwiatuszków nie ma. Teraz tak, ja wypiję sobie kawę i zaraz wam opowiem, jak się jucha wczoraj lała. Jaka Karolinka jest mądra. No, ja wam zaraz powiem. Zaraz wam pokażę, co sobie pozmieniałam za doniczki, bo one są w ogóle super. I tu mówiłam, że jeszcze fotel będzie potrzebny i jeszcze będzie potrzebne oświetlenie. W sensie regały chcę sobie doświetlić, <laughs> jeszcze nie przykleiłam tego. I tu już sobie wyciągnęłam i będą na wprost te moje dwie żarówki Verticany. To są żarówki Verticana. Ciężkie, ogromne i naprawdę polecam z całego serca, jeżeli chodzi o doświetlanie roślin, większej ilości roślin i z daleka, nie? Bo to są żarówki, które z daleka nam doświetlają rośliny, są po prostu warte każdej złotówki. Czekajcie, odłożę je sobie tutaj na bok i teraz możecie zauważyć, że w końcu zawiesiłam lemura tak, jak wisieć powinien. <laughs> Tu jeszcze doszło lusterko. Jak widzicie, zmieniłam sobie dywanik i patrzcie, co sobie tu powciskałam. Ja w witrynce miałam takie doniczki. Patrzcie, jedna sowa, druga sowa i one są magnetyczne. Patrzcie, ile tu ma magnesików. Super sprawa, ja to też w witrynce miałam i tak postanowiłam sobie wyciągnąć właśnie tutaj razem z hojami. Także jak znajdę, to wrzucę wam w informację pod filmem. Czekajcie, jeszcze mam białego pandusia. O, tu mam ten kubeczek tego liska, pamiętacie go? No, tylko te dziewczyny zamknęły tą działalność wtedy. Nie wiem, czy one coś otworzyły, czy nie, to było kilka lat temu. I czekajcie, gdzie ja tego pandu... A, i tu jest, patrzcie, tu mam jeszcze pandusia, takiego białego i jeszcze gdzieś jest czarny. Tylko nie wiem, gdzie jest <laughs> czarny. A tutaj mam, y, ukorzenia mi się <laughs> kawałek w tukanie, kawałek, y, kawałek czego? Kawałek, no Matko Święta. Kawałek trzykrotki, no jaka dziura w mózgu. I nadal nie mogę z tego jesiennego liścia, ale dobra, niech on sobie już sam odleci. I to, co wam mówiłam, te zaczepki do kwiata, to patrzcie, ja mam takie białe. Albo te listki. O, bo tak jak mówiłam kilka dni temu, że <laughs> zaczepię to, to jeszcze tego nie zaczepiłam. O, widzicie, bo ja chcę, żeby ona się tu wspinała tak ładnie do góry i wtedy to sobie przyklejacie do ściany. Zaraz się w końcu tym zajmiemy. Także wrzucę wam link w informacji pod filmem do, do tego. I tu jeszcze sobie zaraz gdzieś zaaranżuję takiego ala kokoska, bo też będzie super to wyglądać. I jeszcze myślę, żeby gdzieś może powiesić i wcisnąć jakoś ładnie kwiatka, ale brudne to. Ojej. No wyciągnęłam to przed chwilą, muszę umyć. I w ogóle lustro też jest do mycia i to lustro też jest do mycia. Patrzcie, ile ma paluchów. To jest tragedia. Także gdzieś to jeszcze sobie tu wcisnę. Także jak znajdę jakieś te doniczki, to wrzucę wam w informacji pod filmem.
Nawet jak coś ukorzeniacie, to sobie można, nie? Na takim regale pk, przykleić. Woda wlana, albo no w jakimś kubeczku, czy co tam chcecie. Super sprawa. Fajne są te doniczki. No i ten fotel, tak jak mówiłam, chcę tutaj taki duży, ogromny fotel, ale znowu, kurczę, wiecie, duży, ogromny, ale tak, żeby nie było, że ja muszę przeskakiwać jak sarna, żeby tam wejść, nie? Ale no taki średniej wielkości bym powiedziała, że tutaj wejdzie. I tu z boku, no albo z tej strony, albo z tej strony, zobaczymy. Tu chcę taką szafeczkę, żeby miała ze dwie chociaż szuflady i przyda mi się po prostu tutaj taka y, mała komódka z szufladkami. Także jeszcze takie coś. A tak to jestem bardzo, ale to bardzo zadowolona. Tak i nie ma nadal listw przypodłogowych. Nie ma. Nigdy nie będzie. <laughs> Nie no, kiedyś. Może przy następnym remoncie. <laughs> Proszę, proszę moi drodzy. Proszę, ja już wam tłumaczę, co tu się stało, nie? Ale patrzcie, to jaka mądra. Cały vlog sobie nagrywam, nawet słowem nie pisnęłam, nie? A ból taki, że dej ta spokój. Słuchajcie. Miałam od rodziców taki wazon kryształowy i tą misę. I wyleciało mi to z szafki. I nie z jakiejś takiej wysokości, żeby was nie skłamać, może to była gdzieś taka wysokość? To mi po prostu wypadło z szafki. Rozbiło się prawie że w drobny mak. A jak pięknie dzwoniło, <laughs> jak się rozbijało. I oczywiście odkurzacz, zmiotka, cuda na kiju, pięć razy odkurzanie. I to upadło mi na panele, nie? Ale rozbiło się naprawdę w drobniusieńki mak. I na przykład na dole w kuchni z salonem mamy czterdzieści metrów. I ja tam w kuchni mam płytki, a reszta część salonu to są panele. I ile razy, jak mi upadnie coś na płytki i się rozbije, to ja na samym końcu salonu znajduję jeszcze szkło, bo się tak rozbija, nie? No ale to jak upadnie na płytki, a tutaj upadło na panele. I naprawdę ja zawsze po takich akcjach odkurzam po prostu tak, że parkietów nie mam, ale gdybym miała, to powiedziałabym, że parkiet jestem w stanie wciągnąć. I w ogóle doceniacie tutaj to moje wiązanie? Mam nadzieję, nie? Bo to, bo to, to jest piękne. To się wydarzyło tutaj u góry na korytarzu. No i wieczorem sobie idę do łazienki i mówię, nie, muszę zmienić jedną doniczkę w kwiatuszkach. I los szybko mi udowodnił, że ta doniczka nie wymagała zmiany w kwiatuszkach. Myślę, że ten kawał szkła, który wszedł mi w nogę, był gdzieś takiej wielkości, no tak centymetr. I to był taki szpikulec. To było strasznie cienkie i to był taki szpikulec. I ja po prostu stojąc, naciskam piętą i czuję, jak mi się to po prostu wbija w piętę.
A pięta, dobrze wiemy, jaka jest ukrwiona i jak się coś w nią wbije, jaki to jest ogromny i niemiłosierny ból. Od razu, słuchajcie, jucha to tak leciała, że ja byłam cała zakrwawiona, nie? To była tragedia, ból nie z tej ziemi, nie do opisania. Słuchajcie, oktenisept, wszystko co było w domu, po prostu prawie wylewałam tutaj na tą ranę. No i widzę, że minimalny kawałek tego szkła po prostu wystaje, nie? Wiecie, ta krew tu leci, wszystko dezynfekuje, miałam takie szczypki, dezynfekcja taka, że po prostu masakra. I mówię, dobra, ciągnę to, nie? I wzięłam, to pociągłam, poczułam tak ogromny ból i jednocześnie ulgę, gdy to wyjęłam, nie? I to naprawdę serio było gdzieś takie długie. I oczywiście nie chciałabym, żeby ktoś mnie teraz straszył, że ma nadzieję, że wszystko wyjęłam, bo ja mam nadzieję, że wszystko wyjęłam, bo mówię wam, poczułam taką ogromną ulgę, gdy mi to wyszło. Krew lała się jeszcze, jeszcze bardziej. Teraz już mi krew nie leci i ja sobie tak chodzę w tym, bo psychicznie jest mi lepiej, jak mam tak <laughs> zawiniętą tą nogę, ale chodzę cały czas na pięcie. Chociaż już są momenty, że czasami się zapomnę i idę, ale boli mnie jeszcze, boli mnie, no po prostu wbiło mi się to bardzo i taka, taka, słuchajcie, mądra Karolinka, no, po prostu, no. Pięta to tak boli, to taki niemiłosierny ból. Naprawdę, no nie życzę nikomu, nie życzę nikomu. Coś strasznego. Jakiś czas temu mówiłam wam, że naprawdę borykam się z taką plagą wełnowca. Jedną roślinę naprawdę bardzo mocno mi przeatakowało. I powiem wam, że myślę, że w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach wygrałam tą walkę. I oprócz tego, że robiłam jakieś tam opryski, czy naturalne, czy ja już stosowałam też normalnie chemię, gdzie też unikam tego, staram się, nie? Tego unikać. A czekajcie, bo to jest doniczka. No to już nie patrzyłam na nic, używałam po prostu wszelkich środków. I zwalczyłam to zmywaniem mechanicznym, systematycznym zmywaniem mechanicznym. I po prostu uratowało mi to tylko i wyłącznie dobre ciśnienie pod prysznicem. Jak leci woda, jest dobre ciśnienie, no to <laughs> musimy uważać, tak, żeby nie poniszczyć sobie rośliny. Ale jak jest dobre ciśnienie, po prostu podkładałam rękę i tak dobrze wymywałam te wełnowce i powiem Wam, że to jest jedyny sposób, naprawdę. I od tygodnia jest naprawdę git, chociaż nie spoczywam na laurach, będę jeszcze tutaj doglądać, ale mocne ciśnienie. Musimy brać pod uwagę, że niestety mogą jakieś liście nam odpaść, może się coś poniszczyć, ale chyba lepiej tak, niż stracić całą roślinę, bo jeżeli wełnowiec zaatakuje, no to po prostu nie ma zmiłuj. Także to mnie, słuchajcie, uratowało porządne ciśnienie. Myję lustro. W ogóle jaki mam ręcznik papierowy. Smaczne mięso.
A nie, to nie jest tylko świniak. Kura też jest. <laughs> Ale jaja. Jak wiecie, jaka byłam zła. Jak mi się to w ogóle zbiło wczoraj. Może zdejmę to lustro lepiej dla bezpieczeństwa i tak to umyję. Ktoś z was może kojarzyć, ja to dostałam od rodziców, nie? I to już miało ładne lata i po prostu dwa te elementy mi się no niestety zbiły. No daj ta spokój, no tragedia, po prostu tragedia. Matko, jaka dyskoteka. Przejeżdżam po tych guzikach i to tu jest ten panel dotykowy i dlatego. Co to w ogóle tu jest? Matko, to zejść nie chce? Nie, schodzi. Boże, co to jest? Dobrze, ja myślę, że nie zmienia to faktu, że jeżeli jest ochota i życzenie, subskrypcja, kciuk do góry i zapraszam na jutro. Do zobaczenia, cześć!
I wanna stay here now. Ain't gonna keep it low now. If you wanna go, let's go. Let's wrap it up and hit the road. I just got an awesome vibe. Striking the winner post now. Liberty's on my mind. We've taken off, we've left the ground. You, you gotta understand that we get one chance, one chance. You, you will never regret the things that we'll do. 'Cause I, I wanna drive through the summer night, and when we are old and gray, we'll look back at this, the summer night, the summer night, the summer night.